Gdzie jest Sylwia? Gdzie jest Sylwia? <laughs> At Sylwioszka! Czekaj, czekaj, czekaj. What? Nacisnąłem print screen i odblokowałem jakiś kostium. What do you mean? Serio, nacisnąłem print screen i odblokowałem kostium, bo tylko chciałem zrobić screena. Gdzie jest urlopowicze Seversiego? Muszę wysłać największej wielbicielce upgrade'u do drabinek, że mamy upgrade do drabinek w tej grze. <laughs> Shadow.